Średnia w Polsce 12,7 gospodarstw domowych wynajmuje mieszkania. Reszta mieszka w swoich. Średnia unijna to jest prawie 31%. Tutaj widać, że u nas ten udział własności jest znacznie większy, inaczej patrząc udział najmu jest znacznie mniejszy niż w poszczególnych krajach. Szacuje się, że w Polsce wynajmowanych jest 1 300 000 mieszkań. I to są tylko szacunki, bo to jest w ogóle, to jest ciekawe, rynek najmu jest jednym z mniej opomiarowanych rynków w Polsce w ogóle. Brakuje danych oficjalnych o ilości mieszkań, brakuje danych oficjalnych o cenach najmu. Szacunki mówią właśnie o tym 1,3 miliona. Natomiast to jest w ogóle ciekawe. Mówi się, że napływ obcokrajowców zwiększa rynek najmu w Polsce. Natomiast niestety, stety, niestety dziwna rzecz się dzieje, przeczą temu dane, bo okazuje się, że w Polsce, o ile rośnie liczba cudzoziemców, tutaj akurat na wykresie z raportu ona jest mierzona jako liczba cudzoziemców ubezpieczonych w ZUS-ie, czyli takich pracujących. O ile ta liczba rośnie przez ostatnie 5 lat, to odsetek gospodarstw domowych wynajmujących mieszkania, zaznaczonych tutaj na prawej osi w procencie, on spada. I uwaga, zmniejszył się w porównaniu z 2015 rokiem aż o 4 punkty procentowe. W związku z tym to jest naprawdę duży spadek. Większe spadki odnotowano na Węgrzech, Słowacji i w Bułgarii, ale nadal te spadki w Polsce są, czyli to jest właśnie ciekawe, no bo z jednej strony mówimy, coraz więcej obcokrajowców, a ten spadek występuje.